Cześć! Chcecie wiedzieć, co działo się w SEO w zeszłym tygodniu? Świetnie trafiliście. Ja jestem Klaudia, a przed Wami pierwszy odcinek SEO Newsów, programu, w którym omawiamy najważniejsze wydarzenia ze świata SEO. No to zaczynamy. Zacznijmy od ulubionych informacji wszystkich SEOwców. Aktualizacji Google. Podejrzewa się, że 16 i 17 września miała miejsce mała aktualizacja algorytmu Google. Nie została ona jednak potwierdzona. Niektórzy wręcz uważają, że odnotowane wahania są raczej spowodowane zmianą sposobów wyświetlania linków w SERP-ach, przez co narzędzia mogły nieco zwariować. Póki co nie do końca wiadomo, co się działo, ale się działo, więc o tym wspominamy. John Mueller z Google potwierdził, że nawet jeśli nie mamy opinii na stronach produktowych, nadal możemy z powodzeniem używać danych strukturalnych Product i wciąż uzyskamy rozszerzone informacje o produktach na stronie w wyniku wyszukiwania Google. To jednak nie koniec newsów od Johna Muellera. Przedstawiciel Google powiedział, że używanie Self-Referential Canonical jest dobrym sposobem na usunięcie drobnych błędów SEO. Na przykład, jak ktoś linkuje tak, to serwer pokaże tak. Na ten tydzień to już wszystko. Więcej informacji o dzisiejszych newsach znajdziecie na naszej stronie, link w opisie poniżej. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie kciuki w górę, a żeby nie przegapić nowego odcinka, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia za tydzień!